Agnieszka Chudzik. Jesień w puchatkowym przedszkolu. W Puchatkowie jest już jesień. Pięknie ją przywitał wrzesień, liście się w wazonach mienią brązem, żółcią i czerwienią. Na półkach leżą już kasztany, żołędzi wiele też tu mamy. Salę chcemy pięknie przyozdobić, więc będziemy z nich cudeńka robić. Z żołędzi zrobimy ludki, ubierzemy w czapki i butki, kolce będą miały jeże, zaś hełmy z żołędzi żołnierze. Potem wystawę zrobimy, wielu gości zaprosimy, bo my zgrabne rączki mamy i pracować uwielbiamy. Czytał Bogdan Dmowski.